Pododdziały spocznij!
Za każdym razem, kiedy jestem na Podkarpaciu, to mogę stwierdzić z całą mocą, że patriotyzm widać i czuć tutaj na każdym kroku. Wasze przywiązanie do wiary, do Kościoła, do tradycji, pamięć o przodkach i bohaterach, także bohaterach stąd, tak jak pamięć o pułkowniku Kuli. Muszę powiedzieć, że jestem pod waszym ogromnym wrażeniem. Zwracam się do strzelców i do orląt. Jesteście kontynuatorami tych najpiękniejszych strzeleckich tradycji.
Zawsze na placu Farnym gromadziło się tutaj kilkuset, a nawet półtora tysiąca strzelców. Wiadomo, że warunki pandemiczne to uniemożliwiają, ale i tak jesteście, pokazując, iż pandemia nie zwalnia nas z obowiązku pamięci. Jesteście tymi, którzy kontynuują wspaniałą rolę, jaką w dziejach zapisało pokolenie Lisa Kuli. Macie być sumieniem dla swoich rówieśników. Macie być dla nich drogowskazem. Macie być kadrą przyszłych czasów wspaniałych i świetlanych Rzeczypospolitej.
Kierując słowa podziękowania do wszystkich naszych znamienitych gości, pragnę także podziękować organizatorom dzisiejszego wydarzenia. Rokrocznie odbywa się ono o tej porze. Rokrocznie młodzi ludzie składają swoje przyrzeczenie, wstępując w szeregi strzelca. Budują nie tylko przyszłość, ale mają wpływ na teraźniejszość. Bardzo dziękuję za wasze zaangażowanie w pomoc niesioną samotnym, opuszczonym, także w czasach epidemii.